Siemaneczko widzowie, z tej strony J F Gaming Ty, witajcie w nowym odcinku na moim kanale. Bardzo się cieszę, że wróciłem na kanał, ponieważ komputer mi się popsuł i nie mogłem nic nagrywać. Ale, ale teraz, teraz właśnie nagrywam na, na tym, na innym sprzęcie, zalogowałem się tutaj, mam trochę innego skina. No bo po prostu jest jakby taka inna wersja Minecrafta, ale, ale mogę wam pokazać Mogę wam pokazać trzy, naj, trzy bardzo fajne rzeczy, które możecie spotkać w Minecrafcie. Wyślij to początkującym osobom, które dopiero zaczynają grać. A więc przechodzimy do numeru jeden. Czy wiedzieliście, że wi-, widzowie na koordynatach tych, które są w, w lewym górnym rogu na minus sześćset dwadzieścia jeden, sześćdziesiąt pięć minus dwieście siedemdziesiąt sześć możecie znaleźć bardzo O P portal, ponieważ w skrzynce jest du-, o, dużo netherytowych rzeczy i dużo złotych jabłek. Netherytowe rzeczy są najlepsze właśnie, a, na, a szansa na to jest zero przecinek zero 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 jeden, więc chyba nam, mam szczęście, że tutaj się zrespiliśmy. A jeszcze propos tego portalu, mam, przechodzimy do, tutaj do podpunktu dwa. W, w portalu je, jest takie coś w tym. Tutaj mamy te O P, O P itemy, da się dotknąć, da się odłożyć. Pyk, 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 pyk. Są, widzicie widzowie? A tutaj pod blokiem złota jest tajny pokój z diamentami. Wsz-, wszystko jest włożone diamentami. Lepiej wziąć tam te itemy, itemy ze skrzynki, bo inaczej się nie wydostaniecie. No, ja mam game moda, a więc się wydostanę. I to są bardzo O P, najlepsze miejsca, jakie się może zespałnić. Teraz za chwilę, za chwilę bo przyjdziemy do następnego miejsca. Ba-, bardzo właśnie, byś, jak, jakbyście chcieli bardzo się na takim, e, seedzie zrespić, to piszcie w komentarzach. No i zostawcie też łapeczkę. No dobra, więc przechodzimy do, do numeru trzy. Czy widzowie, widzowie, widzieliście, że jak jesteśmy na tym oto biomie, na biomie jak, jakby lodowym, można tak powiedzieć, jak się spotka niedźwiedzia, to i się go zabiję, on też będzie nas na przetrwaniu atakował. Musimy zabić tego niedźwiadka, niestety. Przepraszam bardzo, panie niedźwiadku, ale musimy do eksperymentów. Za-, zabijecie go, to Um, już go zabijam. O ile on ma H P, bardzo dużo. Najlepiej mieć jakiś miecz. Wypada z niego rybka, a ta rybka swoim ogonem, swoim ogonem wskazuje, gdzie jest skrzynia ze skarbami. Więc skrzynia jest tu. Trzeba się wkopać w lód i za chwilę się widzimy, jak zdobędziemy skrzynię. O, wkopujemy się i proszę bardzo, widzicie, że to nie jest fake. I mam tu skrzynię pełną diamentów, bloków diamentów i pełną szmaragdów. Teraz w końcu będę bogaty i nie będę musiał zbierać na jakimś przetrwaniu ty, ty, tylu rzeczy. No właśnie, no i to jest naj-, to są najlepsze starty w Minecraft. Proszę uwierzcie mi, no bo to, to, to nie jest klik, clickbait, tylko ty, ty, to jest wszystko prawda. Tak, tak, to prawda, tak, tak, tak. Dobrze, widzowie, subskrybujcie kanał, jak chcecie więcej, więcej takiego content, kontentu. Dobra, do zobaczenia za tydzień. Cześć!